Dzień dobry. Opowiem dziś Państwu o przepływomierzach ultradźwiękowych oraz bezkontaktowej metodzie pomiarowej. Przepływomierze ultradźwiękowe to urządzenia, które służą do nieinwazyjnego pomiaru przepływu cieczy, gazu oraz pary wodnej. Pomiar bezkontaktowy, czyli nieinwazyjny, jest bardzo prosty i wygodny. Nie wymaga on bowiem ingerencji w rurociąg. Pomiar odbywa się przez ściankę rurociągu poprzez zamontowane na zewnątrz sondy pomiarowe. Wyobraźmy sobie rurociąg, przez który przepływa ciecz albo gaz niezbędny do prowadzenia procesu. Montaż inwazyjnego przepływomierza ultradźwiękowego wymaga wiercenia otworów i zatrzymania przepływu. To wiąże się z zatrzymaniem procesu produkcyjnego, a to oznacza często duże straty dla zakładu. Montaż bezinwazyjnego przepływomierza nie wymaga takich prac. Przepływomierz ultradźwiękowy ma wiele zalet. Nie powoduje spadków ciśnienia w miejscu pomiaru oraz jest w 100% bezpieczny dla personelu. Nie ma tutaj zagrożenia wycieku. Warto zauważyć, że montaż przepływomierza ultradźwiękowego jest znacznie tańszy i wygodniejszy niż montaż standardowego przepływomierza. Nie wymaga on bowiem zakupu armatury, kroćców ani dodatkowych elementów. Przepływomierze ultradźwiękowe wykorzystują technikę Transit Time. W skrócie można powiedzieć, że to technika wykorzystująca korelację wartości przepływu do czasu przejścia sygnału z jednego czujnika do drugiego. Przepływomierz mierzy czas przejścia sygnału między dwoma sondami zamontowanymi w sposób bezkontaktowy i na tej podstawie oblicza przepływ medium. Technika ta jest uniwersalna dla cieczy oraz gazów. Czy istnieje grupa odbiorców, która będzie szczególnie zainteresowana tego typu przepływomierzem? Absolutnie nie. Przepływomierzem ultradźwiękowym zainteresowani są użytkownicy, dla których liczy się szybki i bezpieczny pomiar. Ale nie jest to reguła. Przepływomierz ultradźwiękowy sprawdza się zwłaszcza na dużych średnicach rurociągów, wysokich ciśnieniach przepływu oraz wszędzie tam, gdzie montaż standardowego przepływomierza nie jest możliwy. Dziś było trochę teorii, a w następnym odcinku pokażemy Państwu montaż tego zestawu na przykładowym rurociągu. Zachęcamy do śledzenia naszego kanału.